Dobra, wszystko działa, więc ten sygnał oznacza, że zaczynamy. Wy już widzieliście miniaturę, ale my w naszym kronikarskim obowiązku jest powiedzieć, co będzie się działo.
I generalnie co się będzie działo? Będzie się działo y, to, czego producenci nie przewidzieli, czyli ktoś wymyślił ryż, ktoś wymyślił, żeby gotować go w wodzie i ktoś zapomniał powiedzieć ludziom, że można ryż gotować w innych płynach. I właśnie po to my tutaj jesteśmy, żeby pokazać wam, w których płynach warto go gotować. Nie wiemy, jak wyjdzie, nie zawsze wychodzi, ale czasami są takie sztosy, jak to Klamer mówi, że po prostu musicie spróbować.
Tak, w, w poprzednim odcinku ryży naprawdę yy, ryży. Wyszedł tam ryży niebieski, żółty, brązowy i cztery z trzech były takimi torpedami, gdzie mówiliśmy trzy, trzy, cztery.
Trzy z czterech.
Były takie prawie łobabeny, nie? Były łobabeny i prawie.
Tak, tak. Dwa były łobabeny, dla mnie jeden taki naprawdę dobry.
Ty my tak jak będziemy jeszcze długo mieć łobaben, to będziemy musieli sobie koszulki zrobić z napisem łobaben.
Hashtag łobaben.
Jeżeli w poprzednim odcinku widzieliście, co nas zachwyciło, to kolor pewnego ryżu i był on niebieski. Idąc tym kluczem, chciałem zobaczyć, bo powiem ci szczerze, nie pamiętam, jaki to ma kolor bez butelki.
Ja nawet nie pamiętam, jak smakuje Mountain Dew.
A, no to się napijemy Mountain Dew, ale już po ugotowaniu ryżu. A ty już mi zerknąłeś i widzę, już ci się ryje chcesz.
Znaczy, nie, nie widzę opakowania, widzę tylko samą butelkę.
Ale wystarczy ta butelka. Amarena.
Amarena Sherry Sherry Lady.
Słuchajcie, ale co jest najważniejsze? Znalazłem ją w biurze, ja nie wiem, czy to jest jeszcze produkowane, ale banderola mówi jedno. dwa tysiące szesnasty.
No to dojrzało!
Więc musimy ją traktować należycie, bo to jest czteroletnia Amarena. Pierwsza na świecie leżakowana Amarena. I to będzie nasz chyba tytuł odcinka, tak mi się wydaje.
Nawiązując do Amareny, tak, jest w sklepach i ogólnie na świecie taki sok, który jak spróbujesz, to czujesz wódkę, mimo że on nie ma wódki. I to jest sok porzeczkowy, czarna porzeczka.
Jak wącham kubek czarnej porzeczki, to mam tak. No, to tak mam.
Yy, naturalny sok kiszony z bur... Znaczy naturalny sok...
Z buraków kiszonych.
Naturalny sok kiszony, sok z buraków kiszonych. To może być ciekawe, to może być ciekawe.
Ale tak podpatrywałem i ci powiem, mam pomysł na następny odcinek.
A co?
No zo to. No to.
To? O Boże, to będzie straszne.
No człowieku, no pokaż. Olej w garnku jak na frytki i wrzucić surowy ryż?
A jakby ugotować ryż w wodzie i taki wrzucić?
Ty, u nas wszystko jest stare, ale olej jest niezbędny. <laughs> Dobra, no przedstawienie macie. Wydaje mi się, że to będzie ciekawe i powiem ci jedną rzecz. Nie wiem, czy będą łobabeny.
Znaczy ja naprawdę liczę na ten sok kiszony, sok z kiszonych buraków.
Dobra. No to podlewajmy. Pamiętaj, że musimy nalać tyle, żeby torebeczka była za...
To może najpierw wrzućmy torebkę, żeby wiedzieć... A nie.
No, dosyć, dosyć ciekawe rozwiązanie.
Nie, nie, o już chciałem, no.
No pół litra pamiętam, że wystarczało.
No ma kolor jak ten, jak Ice Tea ten porzeczkowy.
No i dobra, sztaba. Jak, jak się takie otwiera? I znowu pojawi się komentarz, napiszcie mi, że ten kanał nie jest o alkoholu, to was wyśmieję.
Ha, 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 no.
Czuć pestkę.
Ale nie, nie pachnie strasznie, nie pachnie tanim winiaczkiem. Co ty zrobiłeś? A bo ty sobie nagrzałeś.
Czary, człowieku, ten garnek nie widział takich napojów tu.
Czary mary. O kurde, patrz jak pod korek nalali skubańce, nie oszczędzali.
Ale fajnie, że nie oszczędzali.
Fioletowy, ale taki mocny fiolet. Mi się podoba.
Fiolet, róż, tu jest wszystko w tym kolorze.
Kurde, ale to jest naprawdę...
Ale patrz, miąższ ci został.
Odlewamy, tak? Zakręcamy ponownie. I teraz wstrząsamy osadzik.
Chrapiesz na ścianę i na siebie, jak wiem. No, i teraz jest osadnik cały.
Pociąg to wygląda ładnie.
Ale ładna piana! Pokaż tam, Goli, czy widzisz jaki ładny kolor?
To jest dobra piana.
O, moje rzeczy już się powoli gotują, sztaba.
No bo ty sobie już wcześniej włączyłeś.
Spróbujmy najpierw tego. Pierwsza, jedyna w województwie lubuskim leżakowana amarena przez cztery lata.
Jak taki przeleżany kompot.
Jak kompot z brudnej szklanki.
A to oznacza, że to jest bardzo zdradziecki alkohol.
Może być. Sztaba, ja już jestem tu ready, a tu przyspieszam.
No nie jesteś ready, bo musisz spróbować jeszcze soczka. Oh!
Za bardzo wodniste, ale dobre.
Wstrząsnęło mną, ponieważ wiem, że to jest tak zdrowe, że mój organizm nie może tego ogarnąć. Ale powiem ci, no dobre skubaństwo. Zawiera naturalnie występujące bakterie fermentacji mlekowej. Fajnie.
Sztaba, ty wrzucaj swoje.
No ale się nie gotuje.
A, no to moje będziemy pie- pierwsze jedli, to ci powiem szczerze.
Ale to dobrze, bo spróbujemy tego, spróbujemy tego, to się dogotuje, będzie luzik.
Jak ty wrzucisz, to zobaczymy czas i zrobimy tak, sztaba.
Dobra.
Proponuję, bo najfajniejsze jest jednak jedzenie i picie, nie?
Jak już wszystko wsadzimy, to zrobimy cut, scenkę i to się ugotuje, nie?
I to się gotuje i wrócimy na ugotowane, nie?
No tak, no bo co będziecie patrzeć, jak się gotuje, no ryż.
A! Jak strzeliła we mnie!
Ale się podnosi co?
A, ty, ale serio, nie ma odcinka bez oparzenia.
I bez darcia papy, nie?
Bez darcia papy.
Dlatego nazywamy się kulinarnymi kaskaderami.
Tak, ale jak się wam spodoba, dajcie na łapkę w górę i koniecznie subskrypcję z dzwoneczkiem, z dzwoneczkiem. Jeżeli macie już subskrypcję, a nie macie dzwoneczka, to dzwoneczek i wracamy do was już z ugotowanymi rzeczami. No dobra, słuchajcie, garki zniknęły, jak powiedzą też inni, znikły. I są ryżyki. Jak,
Ale to jeszcze ciepłe. Myślałem, że będzie takie zdatne.
jak smakuje ryżowy Mountain Dew?
Kurwa!
Hit! No niemożliwe, człowieku!
Powiem wam, ja już nie będę chciał pić zwykłego. To? To jest po prostu, to jest po prostu.
Nie, wołajmy kogoś.
Wawel!
Wawel! Nie dam ci dużo, bo, bo jest dobre.
Bo jest mało. O.
A czemu ty masz drugą szklankę?
Ja nie zdążyłem wypić!
Oszukał czy nie?
A, bo ja nie mam, już, już się wkurzyłem. Już się wkurzyłem.
Już by mnie zabił!
To, przepraszam, no bo musiałem porachunki załatwić.
Taki słodki ryżyk dla dzieci, no.
Naprawdę, prawie nas ze stołków zmiotło, a ty ryżykiem.
Ja jestem zachwycony tym smakiem, to, że to jest gęste i takie słodziutkie.
Do widzenia.
Dzięki.
Dla mnie to jest taki łobaben pyszny.
Krzysiu!
Rysiu.
Powiedz mi, jak mam żyć.
Przyszedłbyś do nas? Przed wami. Ten jeden, niepowtarzalny. Krzysztof.
Cały na biało.
To było białe kiedyś, tak?
Mówiłem wam o jego problemach z kolorami, nie? On naprawdę myśli, że ma białą koszulkę.
Dobra.
Pij, opowiadaj, a na końcu powiedz, z czego to jest.
Dobrze.
Kurwa, nie, nie wierzę, kurwa, no nie wierzę.
Pierwszy smak dobry. Kisiel, jak kisiel.
No.
Sam cukier.
Pierwszy raz widzę, żeby ktoś się tak krzywił. Cukier! Uuuu!
Ale nie taki.
A to ty, poczekaj, to jak ty się krzywisz na kwaśne?
Nie, bo jak pijesz z kieliszka, to się wypada krzywić. <laughs> No mówię, dla mnie bezwonny, kisiel, słodki, karmelizowany.
Zgadłeś, gratuluję.
<laughs> Dziękuję.
Dziękujemy ci.
Tak, tak, tak.
Nie, nie, poczekaj.
Ale... Mountain Dew?
No?
Serio? To się tak z ryżem zrobiło pysznie.
Ale dobre, no.
Dobre?
Dla mnie jest przepyszne. Dla mnie jest przepyszne.
Patrz, no, przed chwilą było okropne, ja pokazałem mu Mountain Dew i mówi, że dobre.
No bo...
Już nic z tego nie rozumiem.
To marka robi swoje.
Wygląda fajnie.
Lepi się niesamowicie. Zapach ryżowy.
Słodkie, ale bez szału.
No deserek.
To mogłyby jeść dzieci. Na zasadzie, że jest słodkie i lepiące.
Mhm. To, że nam się ryj nie zamyka <laughs> i widelec nie przestaje pracować, oznacza, że nie jest złe sztaba.
Ty, ale powiedziałem, no właśnie, ja tak zacząłem mówić, że jest takie w sumie średnie.
Mhm. Zjadłeś.
Ciągle jem.
Mamy jogurt. Jakby to, jakby to zmieszać z jogurtem, byłaby tabela.
No nie, nie mamy właśnie. Ale już samo w sobie jest bardzo dobre.
To jest smaczne, ale to nie jest z kategorii łobaben.
Nie.
Jest dobre, ale nie trzepie nas o ziemię. Gęstwina z przypalenizną.
Kurde, to pachnie...
To smakuje jak ta Amara.
To pachnie jeziorem.
Ty trochę tak, no.
Ale smak nie jest fajny, jest taki...
No pestka.
Ktoś już gotował alkohol na pestkach. Już nie miał owocu, tylko same pestki.
No. Tak.
No, spróbujmy teraz tego. Hmm.
To jest ciekawe przeżycie. To jest naprawdę ciekawe przeżycie.
Ale jest kwaśne później.
To nie jest w kategoriach pyszne, to jest w kategoriach przeżyj to.
No, ale niestety ani bym nie zrobił, ani nie zaproponował nikomu.
Z drugiej strony jest to dużo smaczniejsze niż wersja do picia i podoba mi się, że jest mocno kwaśne, a później tak błotnieje, nie łagodnieje, tylko błotnieje, bym powiedział.
Ja bym dał takie szkolne trzy na szynach, na zasadzie, że zasługuję na dwójkę, ale lubisz, lubisz to i tak, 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 więc trzy na szynach, nie?
Chcesz przepuścić, bo jednak ma alkohol. Ta, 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 ta. To...
No dobra, dawaj tę tą czarną porzeczkę. To może być dobre, bo to na pewno zgęstniało.
Jezu, jaki brąz!
Dziewczyny lubią brąz.
Dziewczyny lubią
Um, kakao di Moreno.
Kalua. Ale do końca, tak.
Bo kiedyś robiłeś. Wejdźcie na pięć sposobów na jak robimy domowe alkohole.
Tak, i tam też jest kalua.
I tam jest hit, bo powiem wam, że nawet zrobiliśmy alkohol z soku z Lidla, nie?
Mhm.
Dla mnie jestem w głębokim, głębokim szoku, bo myślałem, że się zrobi koncentrat.
No ale nie ma, znowu nie ma tutaj szału, no niestety nie ma coś, co mi się zachwycił.
Ale to wszystko z tymi ryżami to jest wszystko bliżej kubusi niż napoi, nie?
Mam takie wrażenie, że Kubuś w ogóle jest produkowany na ryżu.
Na ryżu. <laughs>
<laughs> No. No i teraz spróbujemy. No, wierzę w to.
O kurde, kwaśniejsze niż amarena. Jakbyś mi powiedział, jakbym zamienił talerze, to bym też mógł uwierzyć, że tu by była amarena.
Jak ktoś lubi lekko kwaskowate rzeczy, na przykład są takie cukierki, to to mu zasmakuje.
Mhm. O nie, myślałem, że to wcale nie jest lepsze, ale weź teraz to spróbuj. To ciągnie tanim alkoholem, teraz to dopiero poczułem. A to kwaśnym owocem.
No dlatego trzy na szynach.
Powiem ci, czwartego się boję. Ni to pomidorowa z ryżem. Ciekawe, jak kiszona kapusta.
No, dałoby radę się nabrać.
Gęstość i ciepłota yy, przybliża mnie to do zupy. Do zupy mnie przybliża.
Tak.
A few moments later.
To, co miało zniknąć, zniknęło, czyli nie ma tego. Kieliszek jest tak i poprosimy go, żeby zamknął oczy, nie?
Tak, tak. No nie widać, nie widać.
Chyba że ja zasłonię i słomkę. Teraz będziemy mieli pewność, ale on tego nie wypije, zobaczysz.
Eee, że nie zobaczy.
Słuchaj, Arci, mamy taki program, jesteśmy kulinarnymi kaskaderami, nie? No wiesz, różne rzeczy tam robimy, no takie g***a tam smażymy. Proszę. <laughs> Słuchajcie, mówiliśmy wam, nie mogę tego powiedzieć, bo on już będzie wiedział, o co chodzi i się zdradzimy. Obiecuję, że jest pyszne, że to pijemy, jest na czysto, jest wszystko, ale muszę to zasłonić, bo wiedziałem, że będziesz chciał podglądać.
Tylko jak to smakuje?
Ale...
A wiecie, że jestem delikatny.
Mocno, mocno.
Nie. Nie, okrutne.
No jak?
Kurde, weź. Twa.
Sok z kiszonej kapusty.
<laughs> Goli, Goli się cieszy. No nie, <laughs> proszę, człowieku. Ja, ja inaczej, ja uwielbiam sok z kiszonej kapusty, uwielbiam ogórki kiszone, ale to jakieś, ja nie wiem, to jakby sfermentowało z tymi śledziami z Szwecji.
Nie?
Oj.
Z tego.
Kurde, ale szczerze, bo się za...
To czyli już wiem, żeby nie kupować tego, bo widziałem to w sklepie.
założyliśmy się, że nie do odróżnienia, że to kapusta kiszona. Ty coś...
Nie, dobra. Panowie, nawet nic nie chcę
Trzyma się.
Ale...
próbować innego.
A to nam się smaki zmieniły teraz, czy co?
Co ci ludzie mają? Przecież to jest smaczne. No bez jaj, no żeby...
Ale teraz jest problem. Albo oni są dziwni, albo my.
My się chyba zepsuliśmy już tam. Znaczy ja wam powiem tak. Czy zaufacie ludziom, którzy zawodowo sprawdzają smaki, czy jakiemuś kolesiowi, co, co żyga po soku z buraków? No szczerze.
No, no, no właśnie. To naprawdę jest w porządku. Ja nie mówię, że ugrywałem.
Dobra, weź schowaj jeszcze jeden test, bo nie wytrzymam.
Mhm, dobra.
No, przykładaj sobie. Trafisz, nie? Nie wąchaj, nie wąchaj.
Trafisz do buzi?
Dobre.
O, to weź większy łyk, ale nie zaglądaj.
Dla mnie to jest zupka ogórkowa, ale przy większym łyku kwaśna bardzo.
No. Właśnie o tym chodzi, że większe łyki lepiej czuć.
Hoha, ale dobre.
No. Widziałeś kiedyś takie ogórki?
To nie jest zupka ogórkowa.
Kurczę, czarne?
<laughs> Mówiliśmy wam o kolorach.
<laughs> Czarny ogór.
Co to to?
Sok z buraków.
Naprawdę?
No.
Kwaśne buraki?
No, ale wchodzi, nie? Kiszone buraki, nie?
Bardzo, no.
Wchodzi.
Zobacz sobie, to jest to.
Wow, a kiszona, ale super. W życiu bym nie powiedział.
No i dobrze, po Arturze trochę nadbudowałeś waszą reputację filmową.
Dzięki.
Tak, znaczy, że jest jednak w porządku, nie?
<laughs> Dzięki.
Znaczy, że można cię zapraszać, ja nie mam ten... Ja by się nie dawajcie, bo się wyżygam. No co to za...
Fran francuski piesek ten Archie.
Człowieku.
No to ale to nie wygląda jak buraki te? <laughs> No to takie posiekane.
Jakie te? <laughs>
Buraczki. Siukła.
O kurde.
Ale potężnie przejęło smak.
Mm.
Tutaj nie ma ryżu.
To jest... Tu nie ma ryżu.
Dalej takie kwaśne.
Ale kwas jest.
Aż wykręca.
O, ale teraz wziąłem.
Za kwaśne.
No. Czas na podsumowania, sztaba.
No nie.
Numer jeden, numer dwa, numer trzy, numer cztery.
No dobrze, no.
Wybieramy najgorszy temat i dlaczego. Muszę ten z tym porównać, bo...
Czekaj, właśnie, najgorszy. Który był najgorszy teraz?
No dobra, ja mam.
No dobra, no. To najgorszy najpierw, tak?
Mhm.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Jednak Amarę teraz zjadłem i tak nie idzie.
No. Ja się zastanawiałem między tym a tym, ale to myślę, że po połowie miałbym dosyć, bo jak kwas się wleje w żołądek.
Ja bym, ja bym to jeszcze zjadł, nie?
Mhm.
Jeszcze bym zjadł.
To na pewno wygrywa tym, że wiem, że zdrowe, wiesz?
O, co jest hitem.
Co jest hitem?
Trzy, cztery.
Mm. Mm.
Jest naprawdę dobre to.
To się otarło o łobaben, nie?
Mhm.
Ale napój był łobaben. Więc dajmy mu łobaben minus.
Tak. Tamto dostało pięć plus, a to pięć minus.
I temat jest taki, wy, e, jak chcecie to spróbować, to spróbujcie kliknąć w guzik subskrybuj, zobaczcie, co tam się dzieje i ten dzwoneczek obok. E, my was dzisiaj żegnamy i zapraszamy na inną część, te następne. Bądźcie z nami.
Papa.
Jakie pożegnanie, człowieku.
A jeszcze zostało trochę. Aaaa!
Jak to mówią, nie ma ryżu, ale jest za to PlayStation cztery w comiesięcznym konkursie na naszych kanałach, na naszych dwóch kanałach, do na pobite gary i na pięć sposobów na.
No dobra, co trzeba zrobić? Przede wszystkim trzeba e, subskrybować nasz kanał z dzwoneczkiem, ponieważ to jest konkurs dla subskrybentów i udostępnić e, nasz film na swoich socjalach, najlepiej na Facebooku i Instagramie, a także zostawić pod filmem komentarz, abyśmy mogli was y, odnaleźć. Komentarz, napiszcie nam w komentarzu po prostu, co chcielibyście y, zobaczyć na kanale, jakie kolejne pomysły chcielibyście, abyśmy zrealizowali.
Nie przedłużamy, ale podsumowujemy. Musicie subskrybować kanał pięć sposobów na i pobite gary. Pewnie już to robicie. Sprawdźcie, czy macie dzwoneczki. Udostępnijcie ten film i piszcie komentarze. Cztery kliknięcia, a w Playaka będziecie naparzać wieczorami.